And for waiting, since many of you waited from the morning. We will start with the group uh, starting at eleven A M.
Zaczniemy od grupy, która była do południa, czyli o godzinie jedenastej.
We have one special prize, number thirty-two.
Mhm. Mamy jedno wyróżnienie, Xue Bin Wu, saksofon, Społeczna Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tymbarku.
Congratulations. We have one third prize.
Mamy jedno trzecie miejsce, Amelia Olszewska-Flet, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Krakowie.
Two second prizes.
Mamy dwie drugie nagrody i od razu zaprosimy y, dwóch uczestników. Adrian Sobczak, klarnet, Społeczna Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tymbarku i Barbara Krzyżak, flet, Społeczna Publiczna Szkoła Muzyczna w Tymbarku.
Yeah. Yeah. Bravo. Bravo. And one first prize goes to
Milena Halik, obóz, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Brzesku.
apparently the first prize winner did not stay for the prize. I will take it myself. Next group from twelve fifteen.
Kolejna grupa od godziny dwunastej piętnaście.
We start with the third prize.
Zaczynamy od trzeciego miejsca. Emilia Śmiech, skrzypce, Społeczna Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tymbarku. Dziękuję.
Congratulations. Bravo. Second prize.
Barbara Kocot, gitara, Zespół e, Państwowych Szkół Muzycznych imienia e, Mieczysława Karłowicza w Krakowie.
And then the first prize.
I pierwsza nagroda. Nikodem Kondela, skrzypce, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Krakowie.
Congratulations. Bravo. In the afternoon,
Po południu
the two forty-five o'clock,
od godziny czternastej czterdzieści pięć
we have four special prizes, no second prize, no first prize.
i w tej grupie mamy cztery wyróżnienia, trzecie miejsce i nie mamy pierwszego i drugiego, nie mamy pierwszej i drugiej nagrody.
Here are the four special prizes.
Wyróżnienia. Dominika Kiwała, flet, zespół um, Szkół Muzycznych w Wieliczce. Emilia Koba, skrzypce, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Krakowie. Gratulacje.
Congratulations.
Jan Kaczmarczyk, akordeon, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Niedźwiedziu. Patrycja Byrska, skrzypce, Szkoła Muzyczna w Wadowicach.
Congratulations. Bravo.
I w, tej, w tej kategorii mamy jeszcze jedno specjalne wyróżnienie i to jest wyróżnienie od jurorki pani Dominiki Rosiek dla Zuzanny Żmudy. Zapraszamy. Gratulacje.
Bravo. And one third prize.
I mamy jedno trzecie miejsce. Milena Trybus, skrzypce, Społeczna Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tymbarku.
Bravo.
Gratuluję.
And for the final group today's afternoon, we have also four special prizes.
W grupie od godziny szesnastej również mamy cztery wyróżnienia. I to jest Antonina Skoczylas, flet, Szkoła Muzyczna imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Krakowie. Hanna Pazdan, klarnet, Szkoła Muzyczna w Tymbarku. Weronika Jurczak, skrzypce, Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu. I Mija Machuła, skrzypce, Szkoła Muzyczna imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Krakowie.
Two second prizes.
E, tak jak mówiliśmy wcześniej, trzeciej nagrody nie ma, mamy za to dwie drugie nagrody. Rozalia Grzyb, przepraszam, skrzypce, Szkoła Muzyczna w Tymbarku.
Thank you.
Anna May Rosiek-Win, fortepian Rachmaninow Akademii w Londynie. E, I pierwsze miejsce e, również Anna May Rosiek-Win, skrzypce Rachmaninow Akademii w Londynie.
That is the end for today. I would like to invite all players to go up here for um, photo shot.
Chcielibyśmy e, zaprosić wszystkich na wspólne zdjęcie.